Witam Was serdecznie i zapraszam do kolejnego filmu o tematyce gospodarki magazynowej. Dziś poruszymy bardzo ważny proces w gastronomii – inwentaryzację, zwaną inaczej spisem z natury. Inwentaryzacja to po prostu fizyczne zliczenie i spisanie wszystkich artykułów znajdujących się w objętym nią magazynie. Wykonuje się ją w celu kontroli, sprawdzenia zgodności pod względem księgowym rzeczywistego stanu w magazynie. Spis z natury pozwala ustalić faktyczny stan wszystkich artykułów znajdujących się w danym magazynie i porównać go z danymi, które zostały wprowadzone lub zmienione w systemie S4H, np. podczas dostawy lub w wyniku sprzedaży. Podsumowując, bardzo istotną rzeczą w prowadzeniu gospodarki magazynowej jest regularne wykonywanie inwentaryzacji. Zanim jednak rozpoczniemy cały proces, musimy się upewnić, że w S4H wprowadziliśmy wszystkie dokumenty dostawy do daty spisu. Rozhodowaliśmy całą sprzedaż do daty spisu, uzgodniliśmy wszystkie nierozhodowane, dokonaliśmy przesunięć międzymagazynowych i zdjęliśmy dokumentem RW nasze straty. Dopiero po wykonaniu tych czynności możemy przejść do przeprowadzenia inwentaryzacji. Proces spisu z natury w programie S4H składa się z kilku kroków. Przygotowania arkuszy inwentaryzacyjnych i ich wydruku, komisyjnego przeprowadzenia spisu na wydrukowanych z programu arkuszach, czyli fizycznego podliczenia towaru i wpisaniu jego ilości w arkusze, wprowadzenia do programu danych z arkuszy i rozliczenia spisu, wygenerowania raportu różnic. Zaczniemy od przygotowania arkusza inwentaryzacyjnego. Wybieramy z górnego menu Magazyn, Inwentaryzację i Nowa inwentaryzacja. Pojawiło się okno do określania parametrów spisu z natury. W oknie wybieramy magazyn, którego inwentaryzację będziemy przeprowadzać. W naszym przypadku będzie to bar. Datę spisu. Określamy dzień, na który wykonywany jest spis z natury. Zawartość arkuszy. W tym momencie wybieramy, co ma znaleźć się na arkuszu. Interesują nas tylko artykuły, które obecnie znajdują się w magazynie bar. I to jest najczęściej wybierana opcja. Mamy również opcję wybrania konkretnej kategorii artykułów. Jeżeli tu nic nie wybierzemy, system automatycznie zaznaczy wszystkie. Klikamy Zapisz.
Otworzył się ekran z dokumentem SN, czyli spisu z natury. Ekran dokumentu składa się z trzech części. Nagłówka dokumentu, linijek dokumentu oraz dolnego paska narzędzi. Nagłówek dokumentu składa się z danych dokumentu, które zawierają informacje na temat dokumentu SN i są to po kolei magazyn, w którym przeprowadzana jest inwentaryzacja. Pole to jest teraz nieaktywne. Wyboru dokonaliśmy wcześniej. Numeru dokumentu. Wartość pola jest wprowadzana automatycznie i na początku ma zawsze wartość 0. Po zapisie dokumentu do bazy zostanie nadany numer dokumentowi zgodnie z ustalonym schematem numeracji. Data spisu. Określa, na który dzień wykonywany jest spis. Data rozliczenia. Dzień rozliczenia spisu. Widzimy, że pod spodem mamy jeszcze dodatkowe dwie opcje. Pierwsza. Czy rozliczyć wszystkie pozycje? Zaznaczenie tej funkcji spowoduje rozliczenie wszystkich artykułów z magazynu, nie tylko wybranych i widocznych na liście, i przypisanie im stanu zerowego. Program wygeneruje dla tych artykułów odpowiednie różnice inwentaryzacyjne. Jeżeli pole nie jest zaznaczone, to artykuły, które nie znajdują się na arkuszu, uznane zostaną za zgodne ze stanem. Ważne! Po zapisaniu dokumentu opcja ta nie będzie już dostępna do zmiany. Pozostawiamy zaznaczone to pole. Drugie, czy uwzględnić zawartość. Zaznaczenie opcji spowoduje rozbicie artykułów w spisie według zawartości. Zatem pojawi się na przykład osobno olej w butelkach półlitrowych i olej w butelkach 5-litrowych. Gdy opcja nie jest zaznaczona, olej pojawi się w jednej pozycji. W tym przypadku również po zapisaniu dokumentu opcja ta nie będzie już dostępna do zmiany. My zostawimy niezaznaczone. Opis. Pole to daje możliwość wprowadzenia dowolnego opisu słownego dokumentu. I podsumowanie, gdzie już teraz widzimy na przykład, jakie kategorie artykułów obejmować będzie nasz spis z natury. Linijki dokumentu SN zawierają pozycje z artykułami uwzględnionymi w spisie na podstawie parametrów, które podaliśmy w oknie Nowy arkusz spisowy. Tylko kolumny ilość JMZ i ilość JMM są edytowane. Tu będziemy wprowadzać odpowiednie ilości posiadanych stanów. Opis tych kolumn możecie znaleźć w menu górnym Pomoc, Pomoc, S4H CHEF, Magazyn, Inwentaryzację i nowa inwentaryzacja.
W dolnym pasku narzędzi mamy kafelek Dodaj pozycję. Umożliwia on dodanie dowolnego artykułu do dokumentu SN. My teraz z niego nie skorzystamy, mamy gotową listę. Zapisujemy. Wybraliśmy wszystkie artykuły w kontrolowanym magazynie. Możemy przejść do kolejnego etapu, czyli wydruku dokumentu SN. Klikamy Drukuj i z listy rodzajów wydruku wybieramy dokument SN do uzupełnienia. Ja wybiorę podgląd. Wygenerowany dokument jest krótki, zawiera 18 pozycji. W praktyce spotkacie się zapewne z wielostronnicowym. Teraz z wydrukowaną listą udajemy się do magazynu, aby policzyć artykuły ze spisu. Klikam Zmień oraz w kolumnę artykuł, aby system posegregował mi artykuły alfabetycznie, jak druk spisu z natury. I uzupełniamy kolumnę JMZ. Teraz będzie łatwiej według kolejności z arkusza inwentaryzacji. Po wprowadzeniu danych zapisujemy. Teraz możemy dokonać rozliczenia spisu. Widzimy, że w trybie podglądu dokumentu SN jest dostępny przycisk Rozlicz. Wywołuje on funkcję rozliczenia dokumentu. Klikamy. W efekcie jego działania w kolumnie Ilość wyliczona pojawiła się ilość danego artykułu według programu. W kolumnie Wartość po spisie została wyliczona wartość artykułów według ilości spisanych z magazynu. Należy pamiętać, że jest to uśredniona wartość. W kolumnie Wartość różnicy została wyliczona różnica między wartością wyliczoną a wartością po spisie. Również jest to wartość uśredniona. Powstał dokument różnic inwentaryzacyjnych. Zawiera on informacje o różnicach ilościowych i wartościowych między faktycznie posiadanym stanem magazynowym a stanem magazynowym w programie. Dokumenty RI są dostępne w menu Magazyn, Inwentaryzację, Różnice inwentaryzacyjne.
W wyniku rozliczenia spisu z natury okres magazynowy na danym magazynie został zamknięty. Założona została blokada edycji dokumentów do daty tego spisu. Inwentaryzacja została zakończona. Listę przeprowadzonych inwentaryzacji również możemy wyświetlić w menu górnym Magazyn, Inwentaryzację, Lista inwentaryzacji. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału S4H System. Dzięki temu będziecie na bieżąco informowani o nowych materiałach szkoleniowo-informacyjnych. A to kolejna dawka przydatnej wiedzy. Cześć!